Kolejeczki, kolejeczki, kolejeczki. Chodźcie, pokażę Wam, jak wyglądają sanitariaty. No to przyszło nasze zamówienie i to jest zło. I jedno, co tylko mogę powiedzieć, co jest takim małym minusem, trochę mnie wczoraj pozamiatało. Z małymi korektami tak się prezentuje ten rowerek. A jestem wyjątkowo tutaj nie sam. A dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam Was w pierwszym wakacyjnym odcinku typowo kamperowym. Jesteśmy, bo to jest kluczowe słowo, jesteśmy nad Jeziorem Solińskim na kempingu Jawor. A jestem wyjątkowo tutaj nie sam, bo w ramach robienia rzeczy, tak jak powiedziałem wcześniej, których nie robiłem nigdy albo których robiłem rzadko, postanowiłem wyjechać na ten wyjazd z eventowcem seniorem, który właśnie mi towarzyszy podczas tego tripa. Moi drodzy, teraz Wam pokażę, w jakich warunkach jesteśmy na tą chwilę. Zobaczcie. Wywaliliśmy wszystko z garażu, z kampera, bo chcemy to w miarę możliwości poukładać. A gentleman sobie tutaj wypoczywa. Proszę bardzo, chowa się przed słoneczkiem. Naszym celem jest ogarnięcie tego kampera, ogarnięcie tak naprawdę tych skrzyń, żeby było ich jak najmniej, bo ja cały czas coś tylko dokupowałem, wrzucałem do kampera, nie było czasu, a mamy dzisiaj naprawdę piękny, słoneczny dzień i możemy się tym zająć. Potem oczywiście chcemy skoczyć na tamę, na jeziorko. Tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak powitać Was w nowym odcinku, a Was zapraszam na widoki z góry, bo naprawdę są świetne. Zaczynamy! No to jakieś dwie godziny później udało się tego Tetrisa w miarę możliwości poukładać. Wszystko zostało wyrzucone i opróżnione z pudełek i chyba z sześciu lub siedmiu dużych takich skrzyń transportowych wychodzi na to, że zamkniemy się w czterech. I z czterema tylko będziemy podróżowali, więc jest sukces, jestem zadowolony. No ale jeszcze trzeba rozpakować, nazwijmy to, prezent. Zobaczcie. Bo dla eventowca seniora Tutaj czeka niespodzianka, która docelowo jest jeszcze w pudełku, ale musi mieć miejsce właśnie w garażu. Jeszcze nie robimy tego unboxingu, tego pudełeczka, ponieważ teraz pójdziemy sobie na prom i popłyniemy do Polańczyka zobaczyć, jak to tam wygląda. No trochę nam zeszło, trochę nam zeszło, ale fajnie. Wreszcie ograniczyłem się do czterech pudełek, a było siedem, więc będzie więcej miejsca w garażu. A korzystając z okazji, ponieważ mamy teraz taką godzinę czternastą, chodźcie, pokażę Wam, jak wyglądają sanitariaty na kempingu Jawor. Idziemy. Tu właśnie sąsiedzi wyjechali. To jest ciekawe, że można praktycznie, bo to są trzy takie, zobaczcie, najwyższe piętro jest tam. My jesteśmy tak jakby na środkowej półce, a pod spodem jeszcze tutaj podejdźmy. Jest tam najniższa półka i ona jest głównie skierowana do, do namiotów. Tam oczywiście mamy jeziorko. No dobra, idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Codziennie ktoś przyjeżdża, sprząta śmietniki. O, i tutaj mamy widok, bo dali, nie wiem, czy widzicie gondolę. A przy okazji znalazłem Przemek Cargo. Pozdrawiam. Dzisiaj będę nosił prezenciki od Ciebie. I widzicie, i tam jest gondola. I tu kamper, każdy staje jak uważa. I mamy na naszej półce tutaj sanitariaty. Tu możemy umyć naczynia, umywalki. Czekajcie, bo ktoś jest. Toalety, dwa pisuary. Oto świeżo wszyscy się myli. Widzicie, jest prysznic. Tu też umywalki. A tutaj mamy część damską. Jedno, co tylko mogę powiedzieć, co jest takim małym minusem, to to, że pod prysznicami nie ma żadnych półek, nie ma ścianek. Tak jak byliście ze mną na kempingu Alexa, to tam była taka ścianka, gdzie można było za ścianką sobie powiesić swoje rzeczy, a tutaj z racji tego nawet, że prysznic nie ma żadnej słuchawki, tylko jest po prostu taki natrysk lecący na was, no to pff, nie ma nawet takiej opcji, żeby coś po prostu sobie mm, nie zalać, bo nie ma gdzie tego tak naprawdę, jest wieszaczek oczywiście, no ale ten prysznic dość mocno, dość mocno leci, ma tylko jeden strumień, jeden kierunek, ale najważniejsze, byłem dzisiaj trochę później po wziąć prysznic gdzieś chyba koło godziny dziesiątej. Dalej była ciepła woda, wszystko się zgadza, bo czasami słyszałem, że na kempingach właśnie jak tak wszyscy ruszą, to jest potem problem z ciepłą wodą. Tutaj tego nie ma. Jedyny ten minus właśnie, że brak takiej półeczki, jakiejś ścianki, żeby nie zalewać sobie rzeczy. Dobra, my się zbieramy, lecimy na prom. No to lecimy na statek. Prom odpływają o pełnych godzinach. Mogę Wam powiedzieć, że kemping jest tak w siedemdziesięciu procentach pełny. Cały czas ktoś wjeżdża, wyjeżdża. No to jest duży kemping, nie? Więc tak to wygląda, zobaczcie. Był taki bardzo fajny kamper takiej rodzinki ze Szwecji z tablicami Hakuna Matata, ale właśnie był świetnie oklejony, znaczy pomalowany tak naprawdę, ale już pojechali. No właśnie ich nie ma. No dobra, lecimy do Polańczyka. Tutaj zaraz przy wjeździe mamy punkt serwisowy. Można śmiało podjechać. Tutaj jedliśmy wczoraj. Naprawdę bardzo przyjemne to jedzonko było. Teraz idziemy właśnie na statek. Tu jest jakaś park linowy, trzy trasy. No powiem Wam, dzisiaj jest ruch, bo wczoraj mieliśmy taką deszczowy dzień, bo jesteśmy tutaj już trzeci dzień. Przyjechaliśmy późno w nocy. Wczoraj taki dzień totalnie, bo że nawet nie mówiłem Wam, ale podróż zajęła nam prawie jedenaście godzin. Wypadki na autostradach, więc to była rzeźnia. E, dobra, gdzie mam iść, bo dziś się zagapiłem. I dzisiaj już to żyję. Wczoraj był taki deszczowy dzień, ale było wczoraj piątek, były dwie dyskoteki. Było grubo. A dzisiaj już jest trochę ludzi, już trochę się dzieje. Idziemy. I zaraz Wam coś pokażę, bo to <laughs> oznacza, że już czuję, że są wakacje. Zobaczcie. Kolejeczki, kolejeczki, kolejeczki.
No to płyniemy. Ale tutaj granuta, granuta. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale grube nuty lecą. Płyniemy. Dopłynęliśmy do Cypelka. Jesteśmy na terenie Polańczyka. Przyznam szczerze, nie wiem, czego się tutaj można spodziewać. Idziemy trochę pozwiedzać. Pogoda jest taka optymalna, chociaż ciepło, jest gorąco, ale jest tak ok. Ludzi da się przeżyć. Zwiedzamy Polańczyk. I powiem Wam, tak idziemy sobie tą główną drogą, ścieżką przez miejscowość. Bardzo czyściutko, bardzo zadbane. Jesteśmy w lipcu, mamy dzisiaj sobotę. Nie ma jakichś dzikich tłumów. Fajne restauracyjki. Naprawdę nie ma dzikich tłumów. To takie dość ciekawe i rzucające się w oczy, ale bardzo, bardzo zadbana mieścinka.
A few moments later.
No to ja już jestem na statku, Polańczyk zaliczony. Trzeba bardzo dobrze to sobie planować, ponieważ statek tutaj z Cypla na Solinę z powrotem odpływa co godzinę. Ostatni kurs o godzinie siedemnastej. Chcieliśmy tam w jednej knajpce, co Wam pokazywałem przed chwilą, ceny zjeść, ale baliśmy się, że czasowo i cenowo możemy się nie ogarnąć. Zrobione tak zwane taktyczne zakupy. Wracamy do nas, idziemy do restauracji coś zjeść, no i czas otworzyć ten karton. Pogoda najlepsza na świecie, bo nie jest mega gorąco, ale jest po prostu piękne słoneczko, ale nie jest to ukrop. Widzimy się zaraz na obiadku. No to jesteśmy w knajpce, w której byliśmy wczoraj. Nazywa się Restauracja Solińska. Wczoraj żeśmy zajadali i było naprawdę pysznie, więc na razie nie zdradzamy i zobaczymy coś innego, spróbujemy coś innego. A zobaczcie, jak wygląda menu.
No to przyszło nasze zamówienie i to jest zło. Zobaczcie. Schabowy i moje polędwiczki. Walczymy z tym. Zaczynamy walkę. Słuchajcie, ja wygrałem, a senior jeszcze walczy. Tak wygląda czyściutki, polecam. Polędwiczki po królewsku. Mistrzostwo świata. No to pojedzone, popite. Idziemy na siestę. Kotlet seniora był gigantyczny, ale prawie dał radę. Troszeczkę mu pomogłem. Moje polędwiczki też były fantastyczne. Dobra, idziemy się troszeczkę legnąć. A dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam Was już w kolejnym dniu. Ale nie ukrywam, że to co zapowiadałem, czyli otwarcie, unboxing rowerka, który miał się odbyć wczoraj, nie doszedł do skutku. Dla jasności mamy godzinę około siedemnastej, jest niedziela, czyli dzień następny i powiem Wam szczerze, trochę mnie wczoraj pozamiatało. To szybkie tempo, taki dość duży upał, jeszcze oczywiście ja jak to, bo trochę słońca jest, żeby się poopalać i się przegrzałem. I tak trochę cały dzień raczej dzisiaj chilloutowo w cieniu, no bo nie byłem w stanie nawet nic nagrywać. Mieliśmy zaplanowane, że pójdziemy, przejedziemy się gondolą, tym kolejką linową, która jest tutaj. Nie, dzisiaj e, eventowiec został wyłączony, ale już jest taka dość w miarę godzina, że czuję się trochę lepiej. No i możemy wracać do tego, co jest zaległe, czyli możemy przejść do otwarcia i pokazania Wam, jak wygląda rowerek Ducati, który został przeze mnie sprezentowany eventowcowi seniorowi. Jak widzicie, po raz pierwszy od kiedy posiadam kamperka, rozłożyliśmy markizę. Mam nadzieję, że jest wszystko dobrze, bo się na razie trzyma. Jedną kwestię tam mam do wyjaśnienia w kwestii trzymania śledzi, więc coś tam te takie te zaczepy, te pasy, ale to sobie wyjaśnię w wolnej chwili. Na razie się wszystko trzyma. Dobra, no to lecimy. Zobaczcie, pokazuję Wam rowerek. Ładnie go tak wys- wystawiłem. O, proszę. Tam leżą pokrowce na rower. Ja odpalam D J Action i zrobimy może taki unboxing. Zrobimy takie slow-mo czy timelapsika, jak otwieram, bo prawdopodobnie on jest całkowicie złożony, więc po kolei będę Wam pokazywał, ale też mam kamerkę, która jest z boku i pokażę cały ten proces.
No to pudełko otwarte, więc zobaczcie, jak to wygląda jeszcze przed wyciągnięciem. No on praktycznie jest na gotowo. To są rzeczy. Zobaczcie, takie coś. Praktycznie tutaj są trzy zawiasy. Teraz trzeba troszeczkę porozkładać. O, jest pozabezpieczany. Kartoniki. Naprawdę wygląda to całkiem znośnie i osobno jest po prostu siodełko. Osobno siodełko, nawet kierownica jest zmontowana. Dobra, rozkładamy. No i moi drodzy, chwilka później z małymi korektami tak się prezentuje ten rowerek. Naprawdę całkiem spoko. Trzeba było dokręcić dwa błotniczki. Jest dodatkowa lampka, która nawet specjalnie ją zaświeciłem. I tu chyba wszystko jest ok. Naprawdę całkiem spoko. No dobra, czas na jakąś przejażdżkę, chociaż niestety, ale są trochę nienapompowane koła, więc trzeba będzie to zrobić. Zobaczcie jeszcze z tej strony, jak on się prezentuje. Jest snóżka, więc naprawdę na tle Jeziora Solińskiego zabawka trafiona. No dobra, lecimy dalej.